Zawsze ubolewamy nad losem takich maluchów, zawsze marzymy o tym, żeby znalazły swoją rodzinę zastępczą, żeby doznały tego rodzinnego ciepła, przytulenia, codzienności, zwykłej codzienności domu. No i kiedy pojawia się taki rodzic zastępczy, w tym przypadku pani Edyta Wrzosek, która przez trzy lata wychowuje jako mama zastępcza małą Marcelinkę, Michalinkę, przepraszam, potem chce ją adoptować. Wszystko zmierza ku happy endowi. Pani ma zostać i pełnoprawnym w świetle przepisów rodzicem. Nagle sąd mówi, a nie, a nie będzie tej adopcji. A dlaczego nie będzie tej adopcji? Co pytajmy u źródła.
Głównym zarzutem w stosunku do mojej osoby mój, był mój PESEL, czyli wiek. Mówiąc e, wprost, byłam za stara.
Takie było uzasadnienie sądu?
Generalnie sąd posiłkował się opinią, którą wydaje ośrodek adopcyjny i opinia ta jest jakby narzędziem do wydania postanowienia przez sąd. A takie było stwierdzenie w opiniach z ośrodka adopcyjnego z Wrocławia.
Pani Edyto, od kiedy panie się znają? <clears throat> Czyli jak wcześnie spotkała się pani z tą malutką dziewczynką?
Michalinka miała dokładnie miesiąc, kiedy zabrałam ją wprost z porodówki i od tego czasu do dnia dzisiejszego jesteśmy cały czas razem.
Jakie więzi panie nawiązały? Bo z takim małym dzieckiem ono się przecież przyzwyczaja do e, człowieka, uczy się wszystkiego od pani. E, ta więź, z tego co wiemy, jest bardzo silna między mamą a córką.
Tak, jest bardzo silna, sama to stwierdzam, ale również otoczenie i jak i również specjaliści, psycholodzy, bo też starałam się pozyskać opinię do sądu. Więc jej więź jest bardzo, bardzo silna.
Mm.
Michalinka zna tylko ten dom, tylko tą mamę, tylko to otoczenie, to łóżeczko. I wychowuje się w tym od samego początku.
Czy kiedy Michalinka trafiła do państwa jako do rodziny zastępczej, pani już wtedy wiedziała, że będzie chciała być jej mamą na dłużej? Bo rodzina zastępcza z natury funkcjonuje tak, że dziecko zostaje na pewien czas. U pani od początku była decyzja, ja chcę być mamą tego dziecka?
Znaczy, Michalinkę zobaczyłam w pierwszym dniu, już poczułam coś. To nawet się nie da słowami e, opisać, co to były za uczucia. Ale tak ja od samego początku, kiedy kończyłam kursy już na rodzinę zastępczą e, w Miejskim Ośrodku Pomocy Społecznej, deklarowałam, że owszem, moim zamysłem jest pójście dalej, a nie pozostanie tylko rodziną zastępczą, jeśli e, będzie takie dziecko, które będzie tego potrzebować. Przed Michalinką była trójka innych dzieci, tam się to nie udało. Z Michalinką byłyśmy pół roku, po pół roku unormowała się jej sytuacja prawna.
I byłam pierwszą osobą również, która złożyła wnioski i w ośrodku adopcyjnym, i w sądzie, żeby uruchomić procedurę adopcyjną.
Pani Edyto, te decyzje sądu poprzedzone są różnego rodzaju konsultacjami, badaniami, między innymi właśnie tej więzi, tego jak będą się rozwijać relacje między przyszłą mamą a dziećmi. Rozumiem, że one były pozytywne dla pani, czy negatywne?
Zawsze były pozytywne. My jako rodziny zastępcze jesteśmy opiniowani co kwartał pod kątem opieki nad dzieckiem, a sami jako rodzina zastępcza raz w roku. I wszystkie te opinie składane są w sądzie rodzinnym, w sądzie, który wydał postanowienie na stanie się rodziną zastępczą. A po...
Czyli na to była pani dobra i nie za stara, żeby zostać rodziną, przepraszam za wyrażenie, ale używam argumentu, który padał.
Tak. Tak. Słusznie.
Na rodzinę zastępczą była pani dobra, a na rodzinę na stałe już nie.
Nie.
Co by się stało, bo musimy Państwu od razu zdradzić, żeby was nie trzymać za długo w napięciu, że ta sprawa znalazła ostatecznie swój e, właściwy, optymistyczny finał i tak. dojdzie do tej adopcji. Natomiast co by się stało w sytuacji, gdyby e, to dziecko, które jest e, pani dzieckiem już teraz, e, emocjonalnie przynajmniej, e, mówi do pani per mamusiu, gdyby ono nie mogło zostać adoptowane, gdyby sąd utrzymał to postanowienie w mocy, to co by się stało z Michaliną?
Tak. Ośrodek adopcyjny we Wrocławiu uruchomiłby procedurę, czyli ujawnił Michalinkę w tak zwanym Ogólnopolskim Banku Dzieci unormowanych sytuacją prawną i rozpoczęłyby się poszukiwania nowych kandydatów.
Mhm. To jakiś absurd przecież. Pani jest jej mamą, pani jest z nią emocjonalnie z...
Powiedzmy, co by to jej zrobiło.
zrośnięta. No właśnie.
Tak, ale dla specjalistów, chociaż w tym przypadku boję się używać aż tych określeń do pracowników ośrodka adopcyjnego we Wrocławiu, rozerwanie naszych więzi i tak jest dokładnie napisane w opinii, nie wpłynęłoby destrukcyjnie na rozwój dalszy Michalinki. Między innymi, gdy konsultowałam to z innymi, z prywatnie specjalistami, psychologami dziecięcymi,
Mhm.
jedno najważniejsze, bo opinie są bardzo obszerne, ale najważniejsze takie podsumowujące zdanie, które najbardziej do mnie przemówiło, wszystko to mogłoby spowodować, że Michalinka by nawet mogła cofnąć się w rozwoju.
Mhm.
Chcę zapytać panią o tę walkę. Ile nerwów, ile stresów, ile przepłakanych nocy to panią kosztowało?
Nie jestem w stanie tego zliczyć.
Mhm.
To uważam, że to były niepotrzebne złe emocje, mnóstwo łez, mnóstwo nieprzespanych nocy.
Ból żołądka, no.
Zmarnowana energia na zupełnie coś innego.
Tak, tak,
No bo z punktu widzenia pani, no to tak jakby ktoś chciał odebrać pani dziecko, po prostu.
tak.
A jak doszło do tego, że sąd zmienił zdanie? W jaki sposób e, udało się pani ten system jednak przekonać, że jest pani właściwą osobą na właściwym miejscu?
Po odrzuceniu mojego wniosku w pierwszej i drugiej instancji e, mogłam iść e, w kasację, e, co jednak e, mm, zostawiłam jakby z boku e, i przepisy nasze pozwoliły na złożenie wniosku o przysposobienie na nowo.
Mhm.
Czyli w pierwszej instancji cała procedura została uruchomiona na nowo. To spowodowało, że mój wniosek trafił do nowej sędzi, której decyzją było wysłanie nas do innego ośrodka adopcyjnego, żeby pozyskać nową opinię.
Mhm.
Trafiliśmy do Poznania. No i ośrodek adopcyjny, gdzie procedura cała wyglądała dokładnie w ten sam sposób jak we Wrocławiu, wydał e, ogromnie, ogromnie pozytywną opinię, za co paniom bardzo dziękuję.
Mhm. My też dziękujemy, bo ta historia, gdyby miała nie tak dobry finał, to byłaby destrukcyjna dla każdego w tej układance i dla pani, i przede wszystkim dla dziecka. Widzę, że oczy się wciąż szklą na myśl o tych emocjach, które pani przeżywała i wciąż przeżywa.
Żeby był ten prawdziwy happy end. Michalinka jest teraz pełnoprawną pani córką, tak?
Tak, ona była od początku. Prawnie unormowało się to w marcu tego roku.
I to są dobre informacje, które chcemy słyszeć przy świątecznym stole. Życzymy w takim razie wielu wspólnych, niezapomnianych świąt z córką.
Dziękuję bardzo.
I wszystkiego dobrego.
Dziękuję.
Gratulujemy pani tej walki i uporu, bo to myślę, że to była podstawa.
Tak, to była walka i niesamowita determinacja. I życzę tego każdemu, kto będzie się zmagał z podobnym tematem jak ja.
Cześć, tu Dorota i
Marcin, jeśli obejrzałeś materiał do końca, zostaw komentarz o treści. Dzień dobry i zasubskrybuj ten kanał. A po więcej zapraszamy na...
dzień dobry kropka T V N kropka P L.